Cześć, witajcie serdecznie. Dobra. Jako tako, warunki bojowe dzisiaj. Mam nadzieję, że słychać. Tak? To mnie nie słychać. A, widzicie. Dobra. Jest ok? Jest ok. Witajcie serdecznie, witajcie serdecznie po raz pierwszy chyba w historii e, tych vlogów, e, a mamy vlog numer trzysta siedem, trzysta osiem. E, to vlog. Jestem w moim pokoju, w moim pokoju z dzieciństwa, w którym się wychowywałem, w którym naparzałem w Diablo godzinami, Diablo dwa oczywiście i inne gry, Need for Speedy i tak dalej, ale jestem dzisiaj w bojowych warunkach, no bo Alfa Romeo Racing Orlen, przynajmniej połowa tej nazwy, czy większa część będzie również obecna w Formule jeden w przyszłym sezonie, ponieważ Alfa Romeo przedłużyła umowę z Sauberem, z zespołem z Hinwil, z zespołem, który ma większościowy pakiet właścicieli ze Szwecji. No i cóż, że ze Szwecji, skoro będą mieli w przyszłym roku i tak nazwę Alfa Romeo. Ale ja właśnie chciałbym porozmawiać o tym, co się może zmienić w, w związku z tym dzisiejszym ogłoszeniem. To ogłoszenie, no cóż, nie daje nam wielu szczegółów, poza, poza jednym istotnym, że jest to umowa wieloletnia, ale co roku będzie oceniana. No czyli wiecie, jak to bywa. Ostatnio właśnie często mm, słyszymy i czytamy w Formule jeden, że multi-year agreement i tak dalej, a potem się okazuje, że po roku jest zrywany. Przecież Sergiej Sirotkin miał multi-year agreement z Williamsem i, i tak dalej, i tak dalej. Te umowy po prostu zawiera się na rok z opcją przedłużenia po bardziej lub mniej preferencyjnych warunkach na kolejne lata, na kolejny rok. Po prostu zawiera się taką klauzulę, to co, przedłużamy? No to przedłużamy. Nie przedłużamy? No to trudno, nie ma z tego powodu żadnych konsekwencji. Tak jest w tym przypadku. Alfa Romeo będzie oceniała, jak ta umowa przebiega. Myślę, że Sauber też może chcieć ją zerwać, jeżeli na przykład znajdą innego właściciela na zespół, chociaż nie sądzę, aby wtedy chcieli się pozbyć Alfy Romeo czy partnerstwa z Ferrari, bo ono jest nieodłącznym elementem właśnie tej umowy i ono chyba w kontekście naszym, w kontekście składu kierowców jest najważniejsze. To właśnie partnerstwo z Ferrari. Oczywiście Ferrari daje silniki i Ferrari też prawdopodobnie znowu zapewniło sobie możliwość wybierania jednego z kierowców Alfa Romeo. Mówiło się niedawno nieoficjalnie o tym, że no być może Alfa da większe pieniądze, ale wcale nie będzie miała możliwości wybierania tego drugiego kierowcy. Dla mnie to niezbyt jest pozbawione, niezbyt ma to sens. Nie sądzę, aby Alfa, Alfa poszła na taki układ, szczególnie że jeszcze do niedawna spekulowało się, że może całkowicie wyjść z Formuły jeden. W tym dzisiejszym oświadczeniu czytamy, że no, strategia Formuły jeden, rozwój technologii hybrydowej, elektrycznej jest spójna z tą strategią długofalową, którą Alfa Romeo również ma, więc mamy cały czas takie gładzenie tych, którzy chcą um, pełnego przejścia na samochody elektryczne, no ale też na pewno będą wykorzystywać i czerpać z tych korzyści i z tych technologii hybrydowych, które w Formule jeden są coraz częściej wykorzystywane, czy to już nawet nie są te- technologie hybrydowe, a raczej elektryczne, plus jakiś dodatek spalinowy. W każdym razie, jeżeli chodzi o skład kierowców, mamy obecnie Kimiego Raikkonena, mamy Antonio Giovinazziego. Jak wiemy, Kimi Raikkonen raczej za swoje starty dużo nie płaci, dużo też nie otrzymuje, no ale zawsze coś. Mamy też Antonio Giovinazziego, Antonio Giovinazziego, który jest w Alfie, jest w Formule jeden, dlatego że jest juniorem Ferrari. Po prostu tylko i aż tyle. Teraz możemy się zastanowić, czy Ferrari może chcieć przedłużyć Antonio Giovinazziego w Alfie Romeo, czy jest, czy pokazał w ciągu tych dwóch pełnych sezonów na tyle dużo, żeby powiedzieć: dobra Antonio, spisałeś się świetnie, spisujesz się świetnie, coraz lepiej na tle Kimiego Raikkonena, zostajesz na kolejny sezon. Według mnie nie. Spójrzmy na takiego Charlesa Leclerca, który też był juniorem Ferrari, też wszedł najpierw do Saubera, żeby tam oszlifować się, no a potem bardzo szybko przeniósł się do Ferrari. Spójrzmy na inne talenty, które ma Ferrari pod swoimi skrzydłami. Mamy Calluma Ilotta, mamy Mika Schumachera, mamy też Roberta Shwartzmana, mamy też innych młodych kierowców pukających do drzwi najpierw Formuły dwa, potem Formuły trzy. No i na, a nawet na tle tych kierowców z innych ekip, z którymi Antonio Giovinazzi razem wchodził do Formuły jeden, czy może w, w pobliżu których wchodził do Formuły jeden, no to Antonio niestety wypada bardzo słabo. Spójrzmy na Lando Norrisa, spójrzmy na George'a Russella, spójrzmy na Pierre'a Gasly, który przecież też wchodził nieco wcześniej, ale Antonio Giovinazzi też zaliczył przecież wcześniej starty w Formule jeden niż przed sezonem dwa tysiące dziewiętnastym, więc no cóż, Antonio nie błyszczy i szczególnie biorąc pod uwagę to, kogo ma za rywala w swojej ekipie. Leclerc miał bardzo mocnego Marcusa Ericssona, teraz Pierre Gasly też bardzo mocnego, no już w ogóle o Lando Norrisie nie wspomnę. O George'u Russellu no miał mocnego Roberta Kubicę, teraz no jest Nicolas Latifi. Generalnie niestety Antonio Giovinazzi niestety dla niego nie, nie zachwyca i ja nie zdziwiłbym się, gdyby w ogóle nie, nie było dla niego miejsca w przyszłym sezonie w Formule jeden. Bardzo wątpię w scenariusz, kiedy to Antonio Giovinazzi zostaje tym bardziej doświadczonym kierowcą, kierowcą Alfy Romeo i do niego dochodzi jakiś junior Ferrari. Po pierwsze dlatego, że Antonio Giovinazzi sam w sobie nie wnosi żadnego wkładu do zespołu, nie ma bogatego sponsora, który mógłby wyłożyć kilka czy kilkanaście milionów euro, żeby utrzymać mu ten fotel. A no Alfa będzie, jeżeli jest, będzie przedłużona ta umowa i, i, i że jest przedłużona ta umowa, no to Sauber sobie powie, no dobra, słuchajcie, no co nam po Antonio Giovinazzi? Tak, takiego Antonio Giovinazzi to my z budżetem e, ogromnym możemy mieć kilku, no to wy sobie weźcie na ten drugi fotel, na ten wasz fotel jakiegoś juniora Ferrari, a my sobie jako Sauber wybierzemy jakiegoś gościa, który da nam dwadzieścia, może dziesięć, piętnaście milionów do budżetu rocznie, z tymi dwudziestoma to przesadziłem, no ale który będzie prezentował odpowiedni poziom, on będzie doświadczony, będzie umiał rozwijać samochód, będzie miał sponsora, no i wszyscy będą zadowoleni. Dlatego jak niektórzy piszą, że jeżeli Kimi Raikkonen że ktoś zajmie miejsce po Kimim Raikkonenie z Ferrari. Według mnie tak nie będzie. Według mnie, jeżeli ktoś zajmie miejsce po Kimim Raikkonenie, to inny doświadczony zawodnik, być może z budżetem, który będzie w stanie tego młodego juniora Ferrari jakoś tam prowadzić, jakoś pomagać, no bo widzimy po Haasie na przykład, kiedy trafiło teraz do niego dwóch młodych kierowców, jeden z pieniędzmi, drugi z talentem, jeden z Akademii Ferrari, no to widzimy, że to niezbyt się trzyma kupy, że jednak musi być ktoś okrzepnięty troszkę w tej Formule jeden, choćby po to, żeby był liderem zespołu, żeby ten drugi mógł się być w jego cieniu i, i po prostu się uczyć. A jeżeli mamy dwóch kierowców, z których jeden wiadomo, że jest dobry i ma przed sobą karierę w Ferrari, tylko pytanie, czy za dwa, czy trzy, za, czy za trzy sezony, a drugi jest paydriverem, na którego wszyscy nie lubią, no to, to nie, nie wpływa w żaden sposób na rozwój tej ekipy. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś zastąpi Kimiego Raikkonena, to może być to... No i właśnie, tutaj dochodzimy do tych wymian, do wymieniania tego, kto może zastąpić Kimiego. I na rynku transferowym jest kilku kierowców, którzy na pewno bardzo chcieliby zastąpić Kimiego, choćby Nico Hülkenberg, który ostatnio bardzo mocno działa za kulisami Formuły jeden, żeby ponownie być na stawce na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, no ale wiemy, że u Nico Hülkenberga jest kiepsko z budżetem, więc jeżeli właściciele będą, no, <laughs> będzie ten wymóg w ich wymaganiach, no to wówczas Nico Hülkenberg ma dość skromne szanse, podobnie jak Daniel Kwiat, który też stara się o powrót do Formuły jeden, więc ci dwaj kandydaci no, mają swoje plusy, ale no, niestety są też ich duże minusy. I tu, tu pytanie, gdzie będą rozłożone te najważniejsze akcenty, jeżeli chodzi o wybór kierowców, co postanowi właści-, szwedzki właściciel, jak tam będą chcieli bardzo zarobić na tym drugim kierowcy, bilansując czy balansując pomiędzy talentem, doświadczeniem, pracą z zespołem i właśnie tymi zarobkami. Wiecie, tak z zewnątrz patrząc, odchodząc od tego sezonu do dwa tysiące dziewiętnastego, to w tej całej układance Robert Kubica wcale nie jest niedorzecznym kandydatem. Niektórzy mogą wyśmiewać takie domysły, niektórzy mogą mówić, że nie, no to jest, to już jest po ptokach. Ja generalnie jestem z tych, zresztą jeżeli mnie regularnie słuchacie, to wiecie, że ja uważam, że te szanse są małe na powrót Roberta Kubicy do Formuły jeden, ale skoro Fred Vasseur mówi, że Robert jest kandydatem, jeżeli przed chwilą Roger Benoit napisał w, w Bliku o przedłużeniu umowy Alfy z Sauberem i wymienił tam wśród tylko czterech kandydatów, czterech albo nawet trzech, Roberta Kubicę, tak, wymienił Calluma Ilotta, wymienił Roberta Shwartzmana i Mika Schumachera do tego i wymienił Roberta Kubicę. No to, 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 to ma to sens i to, to nie jest tak, że my sobie tutaj myślimy życzeniowo, że ktoś bardzo pompuje balonik. Trzeba mówić, że te szanse są małe, ale trzeba też spojrzeć racjonalnie. Kierowca doświadczony Robert Kubica, kierowca z budżetem Robert Kubica, kierowca, który pracuje już z ekipą i to będzie drugi sezon pracy z ekipą, nie licząc tego okresu w B M W Sauber, no to jest Robert Kubica. Kierowca, który może poprowadzić młodego kierowcę, który ma wiedzę techniczną, to jest Robert Kubica. Teraz pytanie, niektórzy tutaj już to już pozostawiam Wam, jaka jest prędkość Roberta Kubicy, natomiast według mnie wcale nie byłby gorszy, mając regularnie ten bolid do dyspozycji, od na przykład Kimiego Raikkonena, a w niektórych momentach myślę, że byłby nawet lepszy, zachowując chłodną głowę i nie dopuszczając do takich wybuchów, wybuchów agresji, które Generalnie raczej destabilizują pracę zespołu podczas wyścigu niż cokolwiek wnoszą dobrego. Więc no tutaj oceniając, to już pozostawiam każdemu z Was prędkość Roberta Kubicy, ale też chyba nie jest aż tak źle, żeby nie mógł być brany pod uwagę jako kandydat. Więc nie chcę tutaj rozbudzać nadziei, nie chcę czegoś pompować, ale według mnie jest to scenariusz, jeden z rozważanych scenariuszy w Alfie Romeo. No pytanie, jak, z jakim wysokim sponsoringiem by się to musiało wiązać, czy polska strona byłaby gotowa na ten sponsoring, czy Robert Kubica byłby też chętny do takiej roli, no ale on sam mówi, po to jest obecnie w Formule jeden, żeby rozważyć okazję, jeżeli się nadarzy, i to może być taka okazja godna rozważenia, bo no, widzimy, że pójście do Haasa byłoby dość złym pomysłem. Ja mówiłem w ostatnim vlogu, że, że Williams może być też niezłym kandydatem na, czy, czy może być zainteresowany takim kierowcą jak Robert Kubica. Podobno właśnie do Williamsa bardzo mocno uderza Daniel Kwiat i Nico Hülkenberg i tam chci-, chcieliby szukać swojej szansy za George'a Russella, no ale generalnie jest taka ewentualność. Jeszcze jedną ewentualnością jest zamiana kierowców pomiędzy Sauberem, czyli Alfą i Haasem, czyli dodanie doświadczonego kierowcy, no tutaj wymieniamy, może to też nadal być Kimi Raikkonen, chociaż według mnie jego dni są policzone w Alfie, ale zamienienie i, i danie mu Micka Schumachera do pomocy. Mick Schumacher mógłby się wtedy wykazać, pobijając byłego mistrza świata, bardzo doświadczonego i tak dalej, i myślę, że to by było na rękę Ferrari, a no, Antonio Giovinazzi po prostu nie zostałby na lodzie i nadal miałby to miejsce w Formule jeden, tylko że już w innym zespole. To jest coś godnego rozważenia i wcale nie, nie może być scenariusza, nie można wykluczyć scenariusza Schumacher, Kubica na przykład, ale ja nadal nie widzę tego scenariusza, w którym w Alfie jest dwóch młodych kierowców z Akademii Ferrari, no chyba że jeden wniesie duży budżet, to okej, to się wszystko będzie zgadzało. No możecie powiedzieć, no spoko, ale przecież dotychczas był Kimi Raikkonen, który nie wprowadzał żadnego budżetu, czy wprowadzał niewielki, również za sprawą sponsorów, no i Alfa jakoś dawała radę, a przecież teraz są ograniczenia budżetowe, które będą schodzić co pięć milionów dolarów z każdym kolejnym rokiem, więc może być, być im jeszcze łatwiej. Ale wiemy, że w motorsporcie pieniędzy nigdy za wiele i może to się jakoś uda zbilansować. W każdym razie jest to na pewno ciekawy temat. Alfa na pewno będzie czekała na to, co się zadzieje w innych zespołach, w tych zespołach z czoła stawki, no bo przecież jeszcze, jeszcze może być w obwodzie Valtteri Bottas, który może odejść z Mercedesa, może nie chcieć iść do Williamsa i może po prostu honorowo pójść do innej ekipy, takiej jak na przykład Alfa Romeo. Też nie wiemy, jaki będzie los innych kierowców, chociaż na przykład Sergio Perez już jest podobno przyklepany i jeszcze się może w tej kwestii sporo zadziać i myślę, że jeżeli chcemy czekać na te rozstrzygnięcia z Alfy, to poczekamy sobie do końcówki sezonu, to tak optymistycznie, a może nawet do już okresu po zakończeniu sezonu, potem będą święta i pierwszego stycznia dostaniemy jakieś ogłoszenia. Pytanie jeszcze, co w tym wszystkim będzie z Orlenem? No według mnie, jeżeli Robert Kubica dostanie propozycję kierowcy wyścigowego, no to oczywiście z P K N Orlen i Orlen zostanie razem z Robertem Kubicą w Formule jeden, wówczas będzie można no, powiedzieć o dużym sukcesie. Natomiast jeżeli Robert Kubica nie dostanie takiego fotela, no to wtedy warto się zastanowić, czy zostajemy w Alfie, skoro zmienili na przykład Kimiego Raikkonena, a nie wzięli Roberta Kubicy, czy szukamy innego zespołu w Formule jeden, czy w ogóle odpuszczamy Formułę jeden i ostro wbijamy do na przykład W E C ze, z, z naszym polskim zespołem, na przykład na bazie W R T, który odnosi sukcesy. No tutaj jest jeszcze oczywiście duże pole do manewru i za wcześnie, żeby o tym rozmawiać. Natomiast według mnie los Orlenu w Formule jeden jest ściśle związany z Robertem Kubicą, natomiast niekoniecznie los Roberta Kubicy w Formule jeden jest związany ściśle z Orlenem, chociaż jeżeli chodzi o fotel wyścigowy, to raczej tak. Jeżeli Robert miałby być rezerwowym, to niekoniecznie z Orlenem, mógłby być też w innej ekipie według mnie, no ale to już jest za duże chyba gdybanie. Te dzisiejsze ogłoszenia na pewno wprowadzają pewną stabilizację do Saubera, pewien, pewno, pewien status quo. Teraz mogą pracować nad innymi kwestiami, na przykład właśnie kontraktów, jeżeli chodzi o kierowców, i skupić się też na rozwoju samochodu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wiemy, jak to jest dla nich ważne, wiemy, że oni byli bardzo sparzeni na początku tej obecnej ery, gdy Sauber poprzedni no, był na dole tabeli, to tak znacznie był na dole tabeli. Oni z tych opóźnień wówczas, z tych zapóźnień historycznych nie mogą się wygrzebać do dzisiaj i Jan Monchaux na przykład mówi, czyli główny inżynier zespołu, dyrektor techniczny, że dyrektor techniczny, nie główny inżynier, że no, to, to cały czas jest ich piętno, że zaczęli tracąc trzy sekundy do innych i teraz niwela-, niwelowanie tego no, nie przychodzi łatwo i trzeba czasu, a tego czasu niestety zabrakło w tej obecnej erze. Zobaczymy, jak to będzie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ale będzie się na pewno działo i będzie ciekawie i myślę, że te dzisiejsze ogłoszenia w tej kwestii Roberta Kubicy nie zmieniają wiele, a raczej są pozytywne, chociaż ja też widziałem scenariusz, w którym zmieniają się właściciele i taki kierowca jak Robert Kubica jest zespołowi potrzebny, no ale ten już się nie spełni. Zobaczymy, czy po prostu nazwa zespołu zostanie taka, jaka była. Ja widzę, że tu się albo obniżam ja cały czas, albo kamera mi się obniża i zaraz będzie pacnięcie. Zobaczymy. Dobra, słuchajcie. Czytam sobie, co pisaliście. Pamiętajcie, że teraz przystępujemy do wyjątkowego weekendu wyścigowego, czyli weekendu z wyścigiem sprinterskim. W piątek mamy kwalifikacje o godzinie dziewiętnastej, z tego co pamiętam. W-, potem mamy, wcześniej mamy piątkowy trening o godzinie piętnastej trzydzieści, potem mamy w sobotę o godzinie trzynastej drugi trening i o godzinie osiemnastej mamy wyścig sprinterski na dystansie stu kilometrów, siedemnaście okrążeń po torze Silverstone. Zasady takie jak w normalnym wyścigu, kolejność startowa z, e, z kwalifikacji piątkowych, ale odstępstwa oczywiście są, bo nie mamy obowiązkowego pit stopu, zespoły mogą sobie wybrać, na jakich oponach startują i podobnie będzie w niedzielę, kiedy to nie będzie obowiązku startu na tych oponach z kwalifikacji, tylko zespoły będą sobie mogły wybrać, czy chcą na tych, czy chcą na tych, czy na innych. I kolejność sobotniego wyścigu determinuje kolejność do wyścigu niedzielnego. Pełny harmonogram nietypowy jest już dostępny na blogu. Oczywiście będzie też zapowiedź, także zachęcam do śledzenia tego wyjątkowego weekendu wspólnie, żebyśmy niczego nie przegapili, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje i o co chodzi. No to czytam, ale nabijamy algorytm przed startem te Kubika. No bardzo dziękuję, tak nabijajmy, nabijajmy, dziękuję za wszystkie łapki. Pozdrawiam z U S A, <laughs> no to, to ja pozdrawiam z Grzymałkowa i to, to trochę mniejsze <laughs> od Teksasu powiedzmy. Olsztyn również pozdrawiam, Olsztyn bardzo miło wspominam, byłem wielokrotnie. Dobra, może Schumacher i Kubica, o widzisz, Bilu, to wyprzedziłeś mój komentarz, przy Kubicy Schumacher by się sporo nauczył, to prawda, to tak jak mówię, to nie jest wcale bardzo wyimaginowany scenariusz. No mówię, tutaj pytanie, jak ktoś ocenia szansę, jeżeli chodzi o prędkość Roberta Kubicy na Formułę jeden. Ja akurat tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń i, i tyle. I wydaje mi się, że naprawdę no, w stosunku tych, w świetle tych argumentów, które przedstawiłem, to, to wcale nie jest tak, że to jest jakieś marzenie, myślenie życzeniowe, ale, ale, ale pamiętajmy, że mimo wszystko nadal te szanse są naprawdę małe. Eee, Focus M K dwa. Wszystko sprowadza się do jednego. Jak już w przyszłym roku się nie uda, to pozostanie nam czekać na kolejnego polskiego kierowcę w F jeden, <laughs> tylko nie wiadomo ile lat to potrwa, ile wieków chyba chciałeś zapytać. Eee, Dzisiaj właśnie trochę się e, posprzeczałem, powiedzmy, z jednym z czytelników bloga, który napisał, czy cytował artykuł, w którym było napisane, że dojście, wychowanie kierowcy, młodego kierowcy na poziom Roberta Kubicy na Formułę jeden może kosztować nawet dziesięć milionów złotych. To ja sobie pomyślałem, że hmm, no ale tam potem to okazuje się, że to autor trochę przeinaczył słowa Tomasza Krzemińskiego. Generalnie no, dojście do Formuły jeden samo w sobie, to znaczy myślę, dojście do Formuły dwa to jest dziesięć milionów euro, a jeszcze trzeba znaleźć taki talent jak Robert Kubica obecnie. Dzisiaj naprawdę, wierzcie mi, dzisiaj nie ma tak, że jest wow, ale genialny chłopak, ma talent, bierzemy go, bierzcie go. Nie, dzisiaj musi być kasa za tym wszystkim, musi ten talent być podparty pieniędzmi, no ale to nadal czekamy, a kultura motosportu niestety nadal słaba. Nie, ale no generalnie tak, to, to może być rok ostatniej szansy, zobaczymy. Także y, już widziałem na blogu komentarze, Orlen musisz. No jeżeli e, trzeba cisnąć kiedyś, to teraz chyba będzie ten czas na to ciśnięcie, ale wiecie, to niestety w tym obecnym pandemicznym okresie e, no nie jest takie wszystko proste, jakby się nam wydawało, więc trzeba rozumieć też wszystkie inne e, interesy. E, mam nadzieję, że Orlen zostanie z Alfą nawet bez Roberta Benny. E, no według mnie to nie jest scenariusz realny, ale no w sumie też e, nie można tego wykluczyć, chociaż to, według mnie jest to bardzo związane jedno z drugim w, ty, w tym kierunku właśnie. E, No, Mariusz, być może, być może by były, na pewno by były regularne Q dwa, a nie tak jak Kimi coś tutaj cały czas nie, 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 nie styka, że tak powiem, u Kimiego. Eee, tak, Marek, ja widzę, że generalnie entuzjazm u Was, czy raczej pozytywne nastroje, to dobrze, bo to zawsze, zawsze byleby wiedzieć, że coś się może bądź, e, jak to jest, e, szykuj się na najgorsze, ale ym, licz na najlepsze, czy coś, coś w tym stylu, czyli oczekuj najgorszego, ale nie, oczekuj najlepszego, ale przygotuj się na najgorsze. O, w ten sposób chyba. Także na spokojnie trzeba do tego podejść, wiedzieć, że jest wielu kierowców, którzy walczą, jest wiele interesów, które musi być wypełnionych, jest wiele po prostu czynników, tak jak Robert powiedział, że nie od niego to będzie zależało i niestety tego się trzeba trzymać. Ciekawe, czy Ferrari byłoby zainteresowane Robertem w W E C na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. No tak, tylko że wiecie, to już trzeba by teraz zacząć działać tak naprawdę i teraz trzeba by zacząć, albo jak już nie jest za późno, wydeptywać sobie ścieżki, bo niestety e, hyperkary bardzo są hypowane i wszyscy, czy wielu kierowców liczy na to. Pamiętajmy, jak wcześniej Peugeot ogłosił swój skład, to było jeszcze w ubiegłym roku, e, że na przykład Kevin Magnussen pojedzie i oni pojadą dopiero w przyszłym, więc tam już jest wszystko poklepane ostro w tym, w, w tych hyperkarach i, i być może już tutaj by trzeba było się dogadywać, żeby coś z tego było w przyszłości. Nadzieja umiera ostatnia, a pamiętajcie, wierzyć można i nic nie kosztuje i dopóki nie powiem, że to koniec, to nie będzie koniec. To są dwa cytaty, którymi zakończę tego vloga. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Po więcej zapraszam na bloga, oczywiście też do wyrażenia swoich opinii w takiej czy innej formie. Czy Russell jest już w tym Mercedesie? Spokes. Nie, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. No nie, jeszcze nie. Jeszcze nie jest i nie będzie żadnych ogłoszeń podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii. Być może będą później. Myślę, że się wszyscy czają i jeszcze trwa badanie rynku, ale myślę, że koniec końców George Russell trafi do Mercedesa na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Pytanie, co potem z Valtterim Bottasem? Czy zsyłka do Williamsa, czy honorowe odejście z Formuły jeden, czy może szukanie innego zespołu? Pamiętajmy, że Valtteri Bottas nadal jest wysoko ocenionym kierowcą w Formule jeden i myślę, że wcale nie będzie tak, że on jak nie w Mercedesie, to, to nigdzie nie znajdzie miejsca. Ehm, e, tak, no generalnie trzeba czekać. Jeszcze się chłodzi, u mnie też się chłodzi, także czekamy. Dziękuję Wam za oglądanie tego live'a. Będę wdzięczny za, za wszystkie łapki w górę, za subskrybowanie kanału, wtedy nie umknie Wam żaden live. Pamiętajcie kliknąć dzwoneczek, bo wtedy przychodzi powiadomienie i można sobie kliknąć i w ogóle jest bajka. Kolorowy świat. I no co, tyle. Zapraszam podczas całego weekendu wyścigowego na vloga. Spotykamy się, myślę, że w piątek po zakończeniu kwalifikacji, żeby sobie je omówić. I dziękuję wszystkim subskrybentom, dziękuję za wsparcie kanału, dziękuję Rafał na lody. Dzisiaj środa, więc idealnie pasuje. <laughs> Dziękuję za wspieranie kanału na YouTubie, na Patronite, na Buy Coffee tu i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się. Cześć!